Halo, halo wszystkim, z tej strony Mister, witam was w kolejnym odcinku City Skylines. Jak widzicie, moje miasto pięknie, ładnie teraz sobie działa. Zarabiamy kupę pieniędzy, odłożyłem troszeczkę pieniążków, ponieważ będziemy sobie rozbudowywać w dzisiejszym odcinku strefę przemysłową, rolniczą. Także miejmy nadzieję, że to jakoś ładnie, fajnie tam wyjdzie. Mamy troszeczkę roboty przy tym. Tutaj widzę jakiś szalony przestępca. Czyżby Andrzej miał konkurencję? Andrzej chyba ma konkurencję. Nie, w sumie żona Andrzeja ma konkurencję. Sprawdźmy sobie, zanim uruchomimy czas, jak tutaj... <gasps> Z tą przestępczością. Dodamy sobie tutaj małą jednostkę straży policyjnej. Może nie jest taka mała. W sumie to jest normalna jednostka. Jest troszeczkę mniejszy obiekt. Ale to nic. Dołożymy go sobie tutaj, ponieważ tu mamy troszkę handlu, troszeczkę biur. Możemy sobie na to pozwolić. Także mamy ładnie przerobioną tutaj jednostkę. Jak widzicie, bardzo ładnie to wygląda. Pięknie, ładnie. A my będziemy dzisiaj zajmować się właśnie przebudową tego cholerstwa. Mamy tutaj cały ten plac, ten jaśniejszy, to wszystko będzie uprawa rolnicza. Tylko jeszcze nie wiem, w jaki sposób to będę zabudowywał, ponieważ mam kilka pomysłów, które tutaj upiększą ten teren, ale tym się będę zajmował po odcinku. Na odcinku tylko pokażę to mniej więcej, jak to wygląda. A za chwilkę będziemy mieć kamień milowy, jak to tak ładnie nazwać. Tak, kamienie milowe. Idealnie. 11 tysięcy mieszkańców, aby go zdobyć. Jeszcze potrzebujemy 10, równo 10, dlatego też idziemy bardzo, bardzo pomalutku, 6 osób jeszcze. Ale dodałem kilka przepisów, także nie będzie tutaj zabudowy wieżowców. Na szczęście udało się to ogarnąć przed czasem i nie wybudowały się tu żadne szalone wieżowce. Problemy na razie są z edukacją, mniejsze, większe, ale dajemy radę. Jedna osoba, serio? Jedną osobę nam brakuje. Jest pięknie, osiągnęliśmy duże miasto. Odblokowaliśmy krematorium, stację uzdatniania wody, czyli coś, czego nie będziemy używać, ponieważ mamy właśnie te ścieki, które działają bardzo, bardzo dobrze. Ogólnie sprawdźmy sobie moje statystyki tutaj. Dostęp elektryczności i uzdatnianie ścieków troszeczkę leżą, więc podciągniemy sobie troszeczkę nasz budżet. Podciągniemy sobie budżet na elektryczność na jakieś 20% więcej, żeby troszeczkę lepiej to funkcjonował. I tu sobie podciągniemy o kolejne 10%, także jak widzicie, pomalutku sobie z tego korzystam i uzupełniam te procenciki na 85%. I tutaj słupki nam bardzo ładnie podskoczyły do góry, także nie mamy się czym przejmować. Wszystko bardzo dobrze działa. Mamy ponad 400 tysięcy na rozbudowę właśnie tutaj mojej tej strefy. I zastanawiam się właśnie, jak my to chcemy zrobić. Potrzebujemy tu zrobić przynajmniej dwa wjazdy, zjazdy i tak dalej. Tylko jak my to chcemy rozplanować, żeby to dobrze funkcjonowało. Nie będziemy chcieli tutaj chyba zrobić takich zjazdów blisko, więc zaplanujemy je sobie może tutaj, żeby to jakoś ładnie wyglądało. Na razie same zjazdy bliżej, dalej troszkę. Jakoś tak. Pięknie, ładnie.
I oczywiście z drugiej strony dokładnie to samo. Serio, musiałem sobie przerwać niechcący, prawym przyciskiem. Także będziemy mieć tutaj dwa zjazdy. Miasto cały czas pracuje, więc zarabiamy pieniążki i powinno być lepiej. Teraz musimy poprowadzić sobie tutaj jakieś szalone drogi. Tylko jak my chcemy te szalone drogi zrobić, ponieważ to nie będzie takie łatwe zadanie, jak się wydaje. Bo musimy myśleć o kilku rzeczach. Oni będą potrzebować stąd wyjechać, przejechać do miasta ogólnie. Także na pewno będą się tam kierować, ale też będą kierować się tutaj, ponieważ tutaj będziemy sobie robić małą stację. I możliwe, że zaplanujemy to w jakiś fajny sposób. Wiecie co? Usuniemy sobie te dwa kawałki drogi i zrobimy to troszeczkę inaczej, ponieważ to trzeba jakoś ładnie rozłożyć, żeby to dobrze funkcjonowało. Także zatrzymamy sobie, może nie zatrzymujmy czasu, bez sensu. Potrzebujemy dworzec kolejowy, tak, towarowy. Jego można tutaj ustawić. Zbyt duża wysokość, można go ustawić z tej strony, ale nie z tej. W sumie możemy go z tej strony postawić, żaden problem. I pewnie zapytacie, dlaczego tak zrobiłem. Zaraz wam odpowiem na wszystko, ponieważ potrzebujemy go tutaj ładnie umiejscowić. Oh no, tu jest za duży skos chyba. To nic, umiejscowimy go tutaj, albo może troszeczkę dalej. Także troszeczkę roboty tu przy tym będzie, specjalnie tak zrobiłem. Nie chcę wydawać za dużo pieniędzy na przenoszenie obiektów, znaczy na kupowanie nowych. Także jak widzicie, ten sobie możemy tu przenieść, ale zanim to zrobimy, musimy wyznaczyć sobie jedną rzecz. Musimy wyznaczyć sobie tutaj drogi na wprost. Pewnie zapytacie, dlaczego to robię w ten sposób. I zaraz wam to wytłumaczę. Ponieważ jeżeli zrobimy tak drogi, czemu tu się takie rzeczy straszne podziały? Mogę to usunąć i naprawić? Dobra, powiedzmy, że to działa. Tutaj będzie droga, która będzie oczywiście trzymać ten mój dworzec kolejowy w ryzach. Czyli przeniesiemy go sobie tutaj, postawimy tą drogę ponownie i miejmy nadzieję, że teraz to się naprawi. O, nie podoba mi się ten spad tutaj. To będzie złe. Poprawimy to troszeczkę i możliwe, że teraz będzie to normalnie funkcjonować, przez to, że tam były tory. Tak, teraz powinno być lepiej. Teraz możemy sobie usunąć tą drogę. Także zrobimy sobie mały poradnik, jak budować stację. I teraz możemy to postawić, cholerstwo, centralnie tutaj. Oh no. Tego się nie spodziewałem, że takie rzeczy się tu podzieją. Także wykasujemy sobie te dwa odcinki torów i dołożymy własne tory. Dlatego też zrobimy sobie tutaj małe łuki. Proszę bardzo. Jak widzicie, mamy piękne, ładne połączenie. To sobie oczywiście zamienimy na drogę jednokierunkową, bo droga jednokierunkowa tutaj musi być i nie ma innej opcji. Ale też musimy jeszcze sobie zrobić tutaj drogę, jak się nie mylę.
O czym zapomniałem? Drogę jednokierunkową i chyba jej zupgrade'ować niestety nie możemy. Możemy zatem ją dostawić ręcznie. Skasujemy sobie to. Spróbujemy tą drogę tu dostawić normalnie jakoś. Miejmy nadzieję, że to będzie funkcjonować. Specjalnie robię taki dłuższy odcinek, bo wiem, że to będzie potrzebne, ale to powinno funkcjonować bardzo dobrze. Wiem, że to jest na wyrost zrobione, ale to się nam, uwierzcie, przyda i to bardzo. Przyda się nam to i to bardzo, bardzo. Także tutaj sobie doprowadzimy ładnie jakoś drogi. Tutaj będzie wyjazd. Wyjazd nie jest tak bardzo ważny, także wyjazd sobie zaraz jakoś tutaj poprowadzimy. Tutaj oczywiście drobne zawijasy. Myślę, że dołożymy jeszcze jeden, całkiem spokojnie. Tutaj oczywiście to odwrócimy. I dołożymy jeszcze jeden zawijas. Och, uwielbiam, jak ta gra mi się przycina w niektórych momentach. Dziękuję. I tutaj sobie zrobimy przejazd. Zrobimy sobie przejazd z drogi jednokierunkowej. Pięknie, ładnie. Od razu go opuścimy, ponieważ to będą koszta, żeby to wszystko jednak wybudować na wzniesieniu, więc tego nie chcemy. I pięknie, ładnie. Tutaj będą nasze wszystkie traktorki i inne pierdołki przyjeżdżać, a my w tym czasie będziemy mogli sobie ładnie się tu jakoś rozbudować. Serio? Idealnie. Chciałem taki ładny łuczek tutaj sobie zrobić. Także tutaj będzie normalna droga biegła. Za niedługo. Także tą drogę musimy sobie jakoś tu ładnie poprowadzić. Zapewne jakąś serpentynką, jakąś normalną trasą. W ten sposób. I będziemy mogli ją sobie tutaj zawrócić, oczywiście za naszymi polami uprawnymi, ponieważ nie chcemy, żeby to wchodziło na nasze pola uprawne, bo to by była głupota. I tutaj sobie zrobimy połączenie z tą drogą. Mniej więcej coś takiego. Tutaj sobie zrobimy jeszcze jedno połączenie za chwilkę. I tutaj sobie zrobimy drogę na wprost, bez żadnego kombinowania. Tutaj oczywiście zrobimy sobie jakiś mały zakręcik przez nasze centrum. Tutaj się z niczym to nie musi łączyć. W sumie możemy, nie musimy zostawić tego tutaj. Zrobimy coś takiego. Wiem, że to się może nie sprawdzać, ale powinno to jakoś funkcjonować. Miejmy nadzieję. W sumie, wiecie co? Możemy zrobić to jeszcze inaczej. Zlikwidujemy ten kawałek drogi i to sobie przerobimy, żeby troszeczkę lepiej wyglądało. Także jak będą tiry wyjeżdżać, czy tam wjeżdżać, będą miały prawo tutaj zawrócić i dojechać po prostu do tego cholerstwa. Także powinny z tego korzystać, ponieważ tutaj sobie podepniemy tą drogę. I to będzie droga jednokierunkowa. Zrobimy sobie to oczywiście na wzniesieniu. Pięknie. I teraz tak, potrzebujemy tutaj sobie zrobić szalony łuczek.
Będzie troszeczkę krzywo, ale tym się nie przejmujemy. I teraz poprowadzimy sobie tą naszą drogę gdzieś do tego miejsca. To będzie droga jednokierunkowa, także chętniej skorzystają z tego przejazdu, ponieważ będzie dużo krótszy, niż będą musieli tutaj zawracać. Także nie przejmujemy się tym i tutaj będziemy mogli sobie już na spokojnie rozplanować nasze piękne, piękne farmy, które będą co prawda kwadratowe, ale powinny się bardzo dobrze tutaj sprawdzać, więc nie będziemy tutaj za bardzo z nimi kombinować. Chcemy po prostu upchnąć ich tutaj jak najwięcej, żeby wyglądały bardzo dobrze, a niekoniecznie wyglądały i funkcjonowały jakoś super mega świetnie. Także zrobimy sobie kilka fajnych połączeń i postaramy się to jakoś ładnie rozplanować tutaj. Także będzie dużo przejazdów, niekoniecznie dobrych, będzie dużo otwartych przestrzeni, ale ja to wszystko uzupełnię niebawem o specjalne tutaj rzeczy, które sobie też pobrałem. Tymi rzeczami właśnie będzie uzupełnianie takich pól właśnie pod uprawy i tak dalej. Ja to wszystko mam pobrane, tylko oczywiście nie używałem tego jeszcze do tej pory, a na tej mapie to wygląda po prostu fenomenalnie dobrze, więc na pewno będę chciał z tego skorzystać. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Miejmy nadzieję, że będzie fajnie to wszystko działało. Także będziemy mogli sobie upchnąć na pewno te pola jakoś tutaj ładnie. Ile my tych przejazdów chcemy tutaj zrobić? Na pewno nie za wiele, ponieważ oni będą tutaj za bardzo szaleć z tymi przejazdami wtedy. Tu zrobimy sobie taką mega długą, długą drogę. Tutaj sobie zrobimy połączenie. I tu zrobimy coś takiego. I tu zrobimy w sumie dokładnie tą samą rzecz. Także powinno to jakoś ładnie w sumie działać. Powinno, ale niekoniecznie musi, więc zobaczymy, co z tego wyjdzie. Wiem, że można to zrobić na ładniejszych łukach i prawdopodobnie te łuki będę jakoś poprawiał, ale na razie tego nie będziemy robić. Wszystko przed nami. Wszystko będziemy budować pomalutku. Na pewno się to uda. Tylko potrzeba na to wszystko czasu, żeby to ładnie przygotować. Także póki co na razie mamy budowanie dróg. Hajs się na pewno przyda, który sobie tutaj odłożyłem. Więc spokojnie nie denerwujcie się, że ten hajs się tu jakoś zmarnuje. Na pewno go jakoś dobrze wykorzystamy. I tutaj sobie zrobimy jedno połączenie z tą główną drogą. Pięknie, ładnie. Tutaj coś takiego. I tu mamy kolejne połączenie, jeszcze lepiej. I tutaj w sumie możemy zrobić jeszcze jedno połączenie. Jest dobrze. I tu mamy jeden teren właśnie przygotowany pod pola uprawne. Ten drugi w sumie możemy przygotować troszeczkę później. Ale teraz będziemy sobie wyznaczać właśnie te pola nasze uprawne. Ale zanim to cokolwiek zrobimy, musimy zaznaczyć sobie cały ten teren i określić się po prostu z tym terenem, że to jest właśnie teren pól uprawnych, ponieważ gra zgłupieje, nie będzie wiedziała, co tutaj ma budować, jeżeli wyznaczę tutaj przemysł.
I miejmy nadzieję, że ona sobie z tym poradzi później. Także pola uprawne, pięknie, ładnie. Na razie tu nic nie będzie się działo, ponieważ musimy tu doprowadzić oczywiście wodę. Miejmy nadzieję, nie zabraknie mi później, bo będzie wtedy problem. Także poprowadzimy sobie to po głównych drogach tutaj. Wiem, że to będzie potrzebne tu u góry, więc na pewno sobie doprowadzimy główny rurociąg i będzie mi potrzebne tutaj. I to w sumie byłoby najlepiej robić w miejscach, gdzie już wyznaczę sobie wybrane te pola. Tak, robię wam poradnik z tego, więc słuchać uważnie, bo to się może nie powtórzyć. Jak my to chcemy zrobić tutaj? Zrobimy w ten sposób i tutaj będzie jedno połączenie. Coś takiego. Serio. Idealnie. Przy tej drodze raczej nic tu nie będzie powstawało, chyba że zrobimy jakiś mały handel. Taki jakiś ładniejszy. Zobaczymy to, co mi wpadnie do głowy jeszcze. Póki co na razie tutaj nic nie budujemy takiego super mega zajebistego, nic nie planujemy tam robić takiego mega zajebistego. Na razie sobie podłączamy, co mamy podłączyć. Także mamy tutaj wodę, musimy jakiś prąd tam później doprowadzić, ale teraz czeka nas wyznaczanie stref. Wyznaczanie stref będzie sporadyczne i zanim to zrobię, chciałbym sobie znaleźć w moich parkach, jak się nie mylę, tylko nie wiem, w którym to jest dokładnie miejscu, czy to będzie gdzieś na końcu, raczej na końcu nie będzie, więc musimy sobie troszeczkę wcześniej wrócić. Tu jest pole, tak, Footy Oval, więc tego nie będziemy potrzebować. Będziemy potrzebować, tu są park place, za chwilkę to znajdę, wiem, że to było gdzieś przy końcu. Picnic Area, Infinity Parki, tu jest składowanie, tu są kontenery. Cała masa niepotrzebnych mi akurat rzeczy znajduje się tutaj. Niestety nie jestem w stanie sprawdzić sobie tego poprzez podgląd, bo jak widzicie, niektóre obiekty tylko dopiero tu działają i to wszystko jest update'owane. Może jakiś park tutaj im później zrobimy. Taki w sumie duży park byłby tutaj niegłupi. Tutaj zrobimy go gdzieś w centrum. Także zostawimy sobie jeden park, niech sobie działa, żebym pamiętał o tym, że tu jest do podziału pól, więc tego sobie na pewno też troszeczkę poużywamy. Ale na razie szukam jednej rzeczy, czy nawet dwóch, które będą bardziej mi przydatne od tego, co mamy tutaj. Tutaj mamy Washington Obelisk, więc z tego nie będziemy korzystać. Tu mamy mały park, także poczekajcie jeszcze chwilkę. Za chwilkę to na pewno znajdę. Miejmy nadzieję. Median parki, park place. Strasznie dużo parkingów mam tutaj, więc... Tia. Border Street. Oh.
Możliwe, że takie rzeczy sobie też tutaj poddajemy. Będzie ich troszeczkę, ponieważ to będzie tutaj bardzo ładnie się komponowało z naszym tym, co my tu chcemy zaprojektować. Idealnie. Także będziemy mieć kilka takich marketów właśnie pod pola uprawne. I tutaj mamy jakiś mniejszy market. Tylko nie mam zielonego pojęcia, dlaczego on nie chce działać. Możliwe, że on musi mieć jakąś strefę wyznaczoną, czy coś w ten deseń. Tu mamy duży park. Tu jest Money Park, który bardzo polecam. Jest Gravel Farm, czyli to, czego szukałem. I Farming Field, którego szukałem. Także jak widzicie, możemy sobie tutaj wyznaczyć, chcę Wam to pokazać, takie małe pola uprawne, które będą mi po prostu upiększać ten teren. Tylko że jeszcze my tu mamy ich dodatkowo więcej. Tu mam właśnie Gravel Farm, który też chciałbym sobie użyć. Może tutaj. Który będzie jakoś to wyglądał, że tu są te właśnie szalone pola uprawne. I będziemy musieli powstawiać sobie troszeczkę dróg przy tym, żeby to wszystko tu pouzupełniać, żeby robiło taki fajny efekt. Ale ja tu mam jeszcze więcej tych pól, tylko nie mam zielonego pojęcia, gdzie one są. Grass Farm. Właśnie. Coś takiego będę tutaj potrzebował. I to sobie powstawiamy jedno koło drugiego. Tu jest mniejszy gravel farm, tu jest parking i tu mamy farming field. Czyli coś, co będę tutaj potrzebował zrobić. Pięknie. I teraz dzięki temu, jak widzicie, mamy piękne takie pola uprawne i możemy sobie właśnie powstawiać te nasze drogi polne, które troszeczkę będą tutaj lepiej wyglądać z tym, co my tutaj chcemy zaplanować. Także będziemy mogli sobie dostawić więcej takich pól, jeżeli znajdziemy więcej takiego miejsca na takie właśnie rzeczy. I dzięki temu możemy sobie przygotować takie ładne pola. Oczywiście, co zrobić z takimi pustymi polami, które pozostały nam tutaj? Najlepszą rzeczą jest uzupełnić je drzewami, dzięki czemu tu będzie naprawdę bardzo taki przyjemny efekcik dawało to w ostateczności. Także zrobiłem dzisiaj bardzo ładny poradnik i mam nadzieję, że dostanę za to miliard lajków, bo jak nie dostanę, to się obrażę. Nie no, nie obrażę się, ale byłoby fajnie, że jednak komuś pomogłem i że to komuś się przydało. Także jak widzicie, to jest przykład jednego pola, które będzie się tu tworzyło. I oczywiście w tym czasie możemy sobie też te pola tutaj inne wyznaczać z tymi działeczkami i tak dalej. Później można sobie podokładać dodatkowych tych pól przemysłowych, gdzie oni będą się budować z naszym przemysłem. Troszeczkę więcej, troszeczkę mniej. To już zależy tylko od Was, w sumie tutaj nie chcemy. Chcemy tylko od wewnątrz.
Chcemy tylko od wewnątrz to zrobić, żeby to jakoś ładnie wyglądało, było takie w miarę ogarnięte. I oni się tu będą rozwijać. Przyspieszmy trochę ten czas. Niech zaczną się tu budować, żebyście to mogli zobaczyć. I tak w sumie będziemy sobie tworzyć to nasze pole uprawne. Ten kolor jeszcze tu idealnie pasuje, ponieważ na niektórych mapach te pola uprawne są zielono, jaskrawo zielone, takie mocno oczojebne, co jest troszeczkę niefajne. A specjalnie wprowadziłem tą strefę tutaj, ponieważ będę potrzebował tu energię. I specjalnie chciałem zacząć od tego miejsca. Idealnie to wyszło. Do tego dodatkowo to działa jako park, więc będzie też podnosiło troszeczkę wartość gruntu, będzie ładniej wyglądało. W międzyczasie postaram się pobrać więcej takich dodatkowych parków. Oczywiście te pola można tutaj pouzupełniać sobie jeszcze tutaj po środku normalnymi farmami, żeby nie wyglądało tak sztucznie, tylko żeby oni też tu jakoś funkcjonowali sobie. Pięknie tutaj, tak ładnie. I te pola warto sobie tak właśnie wyznaczać samemu, żeby to wyglądało naprawdę bardzo, bardzo ładnie. Także miejmy nadzieję, że sprawdzi się to tutaj i że ludzie chętnie będą po prostu tutaj tak ładnie się budować. No znaczy ładnie się nie będą przez to budować, ale ładniejszy będzie efekt po prostu końcowy, jeżeli sami to dobrze zaplanujemy. Dlatego warto poświęcić na to więcej czasu, bo te futurystyczne silosy tak cholernie mi się nie podobają, że no, trudno się mówi. Będą ładnie za to wyglądać z innymi rzeczami. Dlatego czeka mnie dużo budowania tutaj drzew, zwłaszcza już przy tych gotowych farmach. Także miejmy nadzieję, że efekt końcowy powali wszystkich na nogi i wszyscy będą zadowoleni z tego powodu, ponieważ taki jest plan, żeby to właśnie tak działało. Także powstawiamy sobie tutaj dużo drzew naokoło. Koło tych głównych dróg na pewno też będą jakieś drzewa. Także cały efekt końcowy opiera się na tym, żeby dobrze to wszystko rozplanować i wstawić dużo drzew, które oczywiście będą sobie rosły wzdłuż naszych linii tutaj dróg i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Także drzewa to podstawa, żeby to wszystko ładnie wyglądało. Także starajmy się to jakoś ładnie rozplanować. I to Wam też polecam na przyszłość. Tu pięknie, ładnie mamy jeden park. Także zaraz zobaczymy, jak te samochody się tu będą przemieszczać. Tutaj nie będzie żadnych pól, żeby nam to nie przeszkadzało. I powinno się to bardzo ładnie sprawdzać. Także jak widzicie, to są moje pola uprawne. Efekt chyba jest całkiem niezły. Podoba się Wam coś takiego? Powinno być chyba całkiem nieźle. Także czeka mnie dużo więcej roboty w przyszłości <laughs> przy tych wszystkich polach i tutaj przy całej reszcie. Także ja sobie będę teraz to pomału wyznaczał.
I widzimy się chyba w przyszłym odcinku, ponieważ tutaj jest naprawdę dużo roboty z tym jeszcze. I możliwe, że w międzyczasie też sobie poszukam dodatkowych tutaj pól takich uprawnych, które będę chciał sobie jeszcze pododawać, bo z tego co widziałem mam ich tutaj naprawdę niewiele, a przyda się ich troszeczkę więcej, niżeli właśnie tylko kilka takich sztuk, bo chciałem, żeby to naprawdę bardzo dobrze wyglądało. Także zobaczymy, jak to będzie wyglądało na samym końcu. Także spodziewajcie się efektu końcowego dopiero w przyszłym odcinku, miejmy nadzieję, ponieważ ja sobie teraz troszeczkę posiedzę tutaj z ludźmi na live'ie i pobuduję sobie te pola. Możliwe, że ktoś podeśle mi jakiegoś linka. I widzimy się w kolejnych odcinkach. Także dziękuję za oglądanie i do zobaczenia wszystkim. Bye bye!